Studio Biznes, Mariusz Gzyl. Witam Państwa wraz ze mną pani Anna Makarczuk, redaktor naczelny poradnika Prawo Pracy od A do Z.
Się.
Dzień dobry. Oraz pan profesor Krzysztof Rączka z Uniwersytetu Warszawskiego. Witam serdecznie. Dziesięciolecie poradnika. Prawo pracy to jedno z tych praw, przy których no, bardzo wiele dłubano w ostatnich latach. Stąd wniosek, że państwa periodyk musi się rozchodzić jak ciepłe bułeczki.
Tak, zgadza się. Od dziesięciu lat właściwie nie słabnie nam sprzedaż, nie maleje. Ciągle utrzymujemy na tym samym poziomie liczbę prenumeratorów.
A wszystko to dzięki naszym znakomitym ustawodawcom.
Dokładnie. Prawo pracy jest tak zawiłe, że mamy co robić i właściwie już po tych dziesięciu latach można powiedzieć, że jesteśmy taką instytucją, która pomaga właśnie pracodawcom w rozwiązywaniu tych zawiłości prawa pracy.
Mhm. Panie profesorze, dwadzieścia lat kapitalizmu, prawo pracy, które w, tak ewoluuje przez te dwie dekady. No i eksperci twierdzą, że każde takie dłubanie, mówiąc kolokwialnie, to kończy się tym, że coraz mniej to prawo jest właśnie doskonałe.
Czy niewątpliwie prawo pracy jest tą gałęzią prawa, która jest bardzo ściśle powiązana z ustrojem politycznym, z ustrojem ekonomicznym i wszelkie zmiany w tych ustrojach powodują konieczność zmian w prawie pracy. Tyle, żebyśmy dobrze się rozumieli. Nie każda zmiana dokonywana w prawie pracy jest uwarunkowana czy podyktowana zmianą stosunków politycznych, ekonomicznych, społecznych.
Mhm.
Często to jest takie traktowanie prawa jako takiego doraźnego instrumentu załatwienia jakiejś konkretnej sprawy.
Mhm.
Niestety ustawodawca myśli często tak, co zrobić z, z, z problemem, jak go rozwiązać? No to zmieńmy prawo.
Mhm.
I nieraz y, często się zdarza tak, że politycy traktują prawo jako instrument doraźnego rządzenia. A to nie jest to. Prawo jest, powinno być względnie trwałym regulatorem życia, a nie załatwienia jakiegoś...
Bez względu na sytuację.
Tak.
Mhm.
I tego najlepszym dowodem w ostatnich latach, na przestrzeni ostatnich ośmiu lat, były zmiany dotyczące y, długości urlopów macierzyńskich. W zależności od tego, która opcja rządziła, to te urlopy albo wydłużano, albo skracano. I to nie, nie służyło,
No jest to sytuacja chora. Natomiast chyba najgorsze, co się dzieje, to jest to, że prawo pracy jest instrumentem walki międzyklasowej, <laughs> można tak powiedzieć, ponieważ
ja bym powiedział, że raczej to instrument nie tyle walki, co...
czyje lobby jest silniejsze, to powoduje, że albo pracodawcy zabiegają o to, aby prawo pracy zliberalizować, jeśli rządzące lobby jest im bliżej właśnie tej stronie związkowej, wówczas no, wszystkie głosy, większość z nich, prawda, jest za tym, aby prawo pracy bardziej chroniło pracownika. I to jest taka metoda, takie wahadło, prawda, od kilku lat.
Tak powiem tak, każda, do, każda, do, nie, każda dotychczasowa ekipa która rządziła Polską, czy to prawicowa, czy to lewicowa, miała swoje związki zawodowe. W tym sensie, że były związki zawodowe, które popierały y, daną ekipę. No, zarządów A W S u wsparciem był, była Solidarność, zarządów S L D partnerem był O P Z Z.
Mhm. O P Z Z.
Teraz przecież widzimy wyraźnie, że bardziej preferowana jest Solidarność niż O, O, O P Z Z. I, i, I to tak jest. I także związki zawodowe zawsze próbują oddziaływać. Pracodawcy są dzisiaj partnerem jeszcze słabszym. Chociaż my mówimy, mamy dwadzieścia lat kapitalizmu, ale organizacje pracodawców jeszcze nie, nie zdobyły sobie należytego im miejsca i tak jest.
Mhm. Mhm. No, w związku z tym Państwo jeszcze będą mieli dużo, dużo pracy i ten nakład pewnie będzie puchł. Czy z Pani doświadczeń wynika, że właśnie taki poradnik, jaki Państwo prowadzą, to jest właśnie no, coś, co zawsze będzie potrzebne, szczególnie w tak specyficznym kraju, jakim jest Polska? To jest pierwsze pytanie. I drugie, bo Państwo zapewne mają kontakty w całej Unii Europejskiej. Czy my jesteśmy taką wyspą na tle dwudziestki siódemki, czy też w innych krajach też podobne rzeczy możemy obserwować, jak w Polsce?
Czy my się bardzo cieszymy z tego, że prawo, a przede wszystkim prawo pracy się tak zmienia i im częściej się, się zmienia, tym dla nas lepiej, tak, bo mamy o czym pisać.
Takie egoistyczne podejście.
Tak, <laughs> niestety. Znaczy,
Stety dla Państwa.
co do y, sytuacji prawa pracy w innych krajach, y, wydaje mi się, że w Niemczech jest podobnie, bo akurat
Ja powiedział tak, trzeba odróżnić starą, starą Unię Europejską i nową od nowej.
Mhm, od nowej.
I niewątpliwie w starej Unii Europejskiej te zmiany nie są aż tak dynamiczne, tak, bo oni już kiedyś dostosowywali swoje prawo do y, dyrektyw, a, a raczej inaczej. Często dyrektywy były petryfikacją już istniejących rozwiązań prawnych w, w Unii. Natomiast w nowych krajach Unii Europejskiej no, powstał, powstał problem recypowania dyrektyw, dostosowywania prawa wewnętrznego do prawa wspólnotowego. I my to dokładnie widzimy na, w, po dwutysięcznym roku w Polsce.
Mhm.
Przecież ta duża nowelizacja Kodeksu Pracy z osiemnastego listopada dwa tysiące trzeciego roku, ona była nakierowana głównie, nie mówię przede wszystkim, ale głównie na dostosowanie prawa polskiego do prawa wspólnotowego, w szczególności jeżeli chodzi o regulacje dotyczące y, dyskryminacji. Wprawdzie samą, sam zakaz dyskryminacji wprowadzono w dziewięćdziesiątym szóstym roku, ale w dwa tysiące trzecim roku znacznie tę regulację rozbudowano, dodano nowy rozdział, czy rozbudow- jakby rozbudowano ten nowy rozdział, czy też Gruntownie przeorano przepisy o czasie pracy.
Mhm. No, mieliśmy tego ostatnio przykłady chociażby w środowisku lekarskim, prawda?
A to jest zupełnie inny problem. To jest ta...
Unia Europejska, panie profesorze, wszystkiego za nas nie załatwi. Jakie jest wobec tego?
Nie, nie, ale tutaj, tutaj, tutaj z tym czasem pracy lekarzy to problem polega na tym, że musieliśmy dokonać pewnych zmian, aby dostosować prawo polskie w zakresie czasu pracy w służbie zdrowia, lekarzy, personelu medycznego, po pierwsze do dyrektywy, ale po drugie, co istotniejsze, do linii orzeczniczej Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, który to Trybunał stwierdził wyraźnie, dyżur należy, lekarski należy wliczyć do czasu pracy.
Mhm.
I my to ten, dokonaliśmy tej zmiany, tylko problem cały polega na tym, że dokonaliśmy tej zmiany w sposób wybitnie nieudolny.
No, wydawałoby się to oczywiste. Mhm. Mhm.
Wybitnie nieudolny. Tu, to, to, i dopiero kreatywna, jakby kreatywna, twórcza interpretacja państw Głównego Inspektora Pracy spowodowała, moim zdaniem niezgodna z ustawą, ale spowodowała to, że nie mamy do czynienia z paraliżem w służbie zdrowia, bo tak już powinniśmy mieć na początku roku, po pierwszym kwartale, zupełny paraliż szpitali.
Czyli po polsku to zrobiliśmy, panie profesorze. Mhm. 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 Powoli musimy kończyć. Pani Anno, może jeszcze na koniec tak hasłowo, takie pani zdaniem najważniejsze wyzwania, jakie stoją przed ustawodawcą, tak żeby to wszystko w, no, miało cywilizowany wygląd.
Myślę, że jeszcze większe uelastycznienie czasu pracy, że to naprawdę mogłoby pomóc przedsiębiorcom w Polsce.
Mhm. Mhm. Czyli to jest najważniejsze w zadanie.
Znaczy moim zdaniem, tak?
Mhm.
Moim zdaniem i jakby z obserwacji, z doświadczenia tego, jakie problemy mają y, czytelnicy poradnika.
Mhm. No, znając ustawodawcę, chociaż może nie znając go, w, przecież w październiku Platforma zapowiada aż sto dwadzieścia ustaw, które zostaną zatwierdzone w Sejmie, przegłosowane. Zobaczymy, jakim to wyjdzie.
Ja jestem tylko ciekaw, czy na stole w Sejmie wyląduje u marszałka projekt nowego kodeksu pracy, który od kilku lat leży w szufladzie kolejnych premierów.
No, za dwa lata, panie profesorze, to są wybory prezydenckie, chciałem panu przypomnieć i w związku z tym taki materiał wybuchowy, jaki ma marszałek w swoim biurku pod tytułem <laughs> Kodeks pracy w nowym wydaniu, niech on sobie tyka na razie i pewnie kto inny będzie się nim zajmował.
Na razie premier, na razie
Niestety, pani Anna Makarczuk, redaktor naczelny poradnika Prawo Pracy. Podatki od A do Z i pan, nie podatki, prawo pracy, prawo pracy od A do Z i pan profesor Krzysztof Rączka, Uniwersytet Warszawski.
Nie, nie podatki, przepraszam, prawo pracy.
Bardzo dziękujemy. dziesięć lat, no, mam nadzieję, że wcześniej niż za następne dziesięć lat się spotkamy, już nie przy okazji jubileuszu, ale żeby o konkretnych fachowych rzeczach porozmawiać. Dziękuję państwu serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.